Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj mnie widzicie w takich troszeczkę niecodziennych warunkach, ponieważ odwiedziłam klinikę Soft Skin Derma Clinic, gdzie przyszłam sobie na depilację i tak jak widzicie tutaj pani Ania mi wykonuje depilację laserową. Jaki to laser, to zaraz pani Ania Wam o tym opowie, ale tylko to, co ja chciałam powiedzieć, bo czasami jak z kimś rozmawiam, to mówi: ojejku, zrobiłabym sobie depilację i tak dalej, i tak dalej, ale to boli, ale to długo. Nie, moi drodzy, ja ten laser już mam robiony chyba z trzeci czy czwarty raz i powiem Wam, że to jest laser bezbolesny, bardzo szybciutko, na przykład tak jak mam pachę robioną, to jest tylko 30 sekund. Dlaczego ja się akurat zdecydowałam na depilację w ogóle całego ciała, tak? Dlatego, że uważam, że to jest bardzo duża wygoda. To jest bardzo duża wygoda i ciekawa jestem, jak to jest u Was. Czy raczej jesteście zwolennikami takich włosków na ciele, czy wolicie depilację? Jeżeli jak, to w jakiej formie? Bo tak jak mówię, ja tą laserową po prostu uwielbiam. Teraz bym poprosiła panią Anię, żeby specjalnie dla Was troszeczkę opowiedziała o tym laserze, ponieważ to pierwszy raz jest dzisiaj taki odcineczek u mnie na YouTubie, właśnie troszeczkę z takiej pielęgnacji ciała. Pani Aniu, coś tam Pani powie tym moim ukochanym słuchaczom, widzom? Coś tutaj.
Oczywiście. Przerwę na chwileczkę. Jeśli chodzi o depilację laserową, jest to laser klasy medycznej Soprano ICE Platinum. Dzięki temu, że ma trzy wiązki laserowe w jednej głowicy, jesteśmy w stanie wpływać na większą liczbę włosków i na różnej jakości włosy. Może być on nawet bardziej cienki czy jaśniejszy i tak sobie z tym ten laser poradzi. Teraz mamy taką porę roku, że wykonamy jeszcze tak naprawdę 3 zabiegi, jeśli chcesz na przykład zdążyć przed urlopem, który będzie na wakacjach. I dzięki temu będziesz się cieszyć bardziej gładką skórą, nie będą Ci wrastać włoski, będzie ta skóra gładka. Także myślę, że warto teraz się zdecydować.
Zapraszamy, kochani, a ja oczywiście będę Wam dawała tutaj relacje na bieżąco ze wszystkiego, ale tak jak mówię, ja nawet sobie ręce wydepilowałam, wiecie, i te włoski już mi w ogóle nie odrastają, w ogóle. Dzisiaj przyszłam na laser i chyba nawet nie będziemy tego powtarzać, bo ja już tutaj nie mam nic. Dobra, na razie buziak.